On fire.
War.
War never changes. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Robi się bezpiecznie, bo gramy w Fallouta trójeczkę. Proszę bardzo.
We need to get back to Project Pure.
Czy to będzie dangerous?
Probably, but we have to try, don't we? It's too important for the people of the wasteland to let fear stop us now. We need to get moving right away.
Alright.
It'll be good to work side by side with you, son.
<gasps> Oh yeah.
Did you need something?
No dobra, I have joined the scientist. A to dobrze, że ja to robię, czy nie?
Evening.
Chodzi na to, że ja muszę gdzieś się udać. Gdzie ja się udać mam?
Some people are in such a hurry.
Some people...
Nice to see you.
Ty, ty, ty. To są te drzwi.
Nice. Take a look around. Oh, I grabbed. Oh, anyway. Last feller I remember from back then was Mr. Pinkerton, and he must have left about a decade. He used to have a storage shed in the broken-off bow of the ship. We always thought he was crazy for keeping stuff there.
Broken off bow of the ship.
Might have kept a couple records down there, I guess.
Dobra, spróbujemy poszukać tego. Nie wiem, czy to będzie dobry trop, ale...
I'll be right with you.
Bo chcę tego Pinkertona. Broken bow of the ship. No dobra, najwyżej umrę. Może to to. To będzie kurwa to. Tak jest! Dobra, tylko gdzie tutaj pójść? Jak wyjść z tej wody? Kurwa, nic tu nie widzę. A tak... Dobra, przede wszystkim tak. Stimpaks. I lecimy z tym. Kurwa, nic tu nie widzę, ja pierdolę. Dobra.
Czy da się tu jakoś zrobić tak, żeby była powierzchnia? Jest, dobra. Okej. Co? Jak to? Nie kapuję tego. Czemu tak szybko to się dzieje? Charon do kogoś kurwa strzela?
What's the matter, huh? Can't stand the sight of your own blood?
Kurwa. Kurwa! To jest naprawdę ciemno tak, że chuj jasny. I trochę nie wiem, gdzie mielibyśmy pójść. No na pewno nie tu. Schodami na górę zapewne. Chociaż kto to wie, kurwa. Może się okazać, że trzeba iść schodami w dół właśnie. No ale dobra, wyjdźmy z założenia, że większość tych rzeczy jest jednak na górze. Potem sobie ewentualnie poplądrujemy dół. Plądrując górę nic nam nie grozi. O. Ale założyli, kurwa. Chuj by ich wyłomotał. Aha, można było tędy wejść. No dobra. To chodźmy zatem w tę stronę. Dobra, to będzie weapons. No jest tu trochę. Nie chcę frag mine. Dobra, kurwa, już nie narzekaj. No i dobrze, worn off. O kurwa! Tu jest sporo pułapek, nie? Jest ich tu bardzo dużo, kurwa, a ja nie zwróciłem uwagi. Dobra, a czy w tym będzie? No dobra, po prostu Stimpack i tyle.
Są tu rozjebane, przewrócone rzeczy, mentacy. Jest tu komputer, czy będą tam notatki jakieś? Wkurwia mnie to, że jest tutaj tak ciemno, nie? Wszystko tu wybucha, no w chuja zaraz dostanę.
How the hell did you get in here?
Jest Pinkerton.
I suppose you can't be all that bad if you made it this far without dying.
Tak jest.
This is the part where you tell me what the hell you are doing bothering an old man who obviously wants to be left alone.
No wiem. What you think you could perform a facial reconstruction on me?
And how? I am the only one in all of the wasteland with the skill and the guts to perform facial.
No tak.
Look, you're different from all those other jerk-offs, so I'll make you a deal.
To perform the facial.
You want a little nip-tuck here and there? I'll do it for you. I'll get to hone my skill, and you'll get the best surgeon around. The likelihood of death by infection at my hands is all.
<laughs> Tylko 35%.
So,
Zmienimy się. Dobra, może być. Jest.
another satisfied customer. I live here.
Co tutaj robisz?
It's where I do my work, and it's far away from Dr.
No nie dogadywałeś się z nimi.
Lee and all those other monkeys dressed up like scientists.
Monkeys, kurwa.
You made it past my defenses, which proves you aren't a dummy. And you haven't killed me, so I suppose you aren't here to do that. I suppose you can hang around if you want. Just don't touch anything.
Okej. Tell me about this city's history.
What? I have better things to do than yak about those backstabbers up topside.
I hear you're the only one who knows the truth about Rivet City's founding.
Ha! Sounds like you've been poking around, all right. I'm surprised any of those reprobates even remember me. Maybe they still laugh about how they edged me out of the council back then.
Wyjebali go z rady.
But you can set the record straight.
Setting the record straight is exactly my goal.
For that, you have to go all the way back to when remnants of the Naval Research Institute cleared the Mirelurks off this wreck. About 40 years ago. We were looking for new lab space, and this bucket of bolts just happened to have a well-preserved science bay on it. Everything else just grew up around that lab once we got it up and running. The science team was led by one H. Pinkerton.
So you used to be in charge.
That lasted until about 18 years ago, when those ambitious backbiters like Lee and her little team, she came in with her big Purity Project pipe dream, and my whole staff started working with her, those traitors.
Czy 22 lata był. Okej.
She even took my seat on the council. By then, I was glad to leave it behind. But hell if I'm leaving the city I made great.
What do you know about Project Purity?
Who cares? It's some hydroponics pipe dream that Lee's been working on forever. Waste of time and effort, I say. Apparently, though, my teams cared more about it than they did about little things like defense systems or making this ship float again. Treacherous bastards, all of them.
Masz jakieś dowody?
Of course I do. A good scientist always keeps track of their data. Here, they probably don't even remember, but I kept the records of that first.
Okej. Rivet City Historical Record. Uncover Rivet City's true history. I have to go now. Big Book of Science. Patrzę, co tu jeszcze można zajebać, no. Chyba niewiele. Tego się nie opłaca kraść. No niewiele tu jest do... O, o. I'm stuck, dobra. Tu nic nie ma. A tu coś jeszcze jest. Nie, trup po prostu i tyle. No nic, to spierdalamy stąd. Nie ma to tamto. Esperanto. Esperanto. Dowiedzieliśmy się o tej historii. Możemy zdupcać stąd i powiedzieć tamtej z Megaton City co i jak. A tu? Sprawdzam to, ta, sprawdzam. Yes, sir. Return to Moira.
You want something?
No, I don't want anything. Don't talk to me like this, please, mister. Me, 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 mister. Are you minister? Me, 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 mister.
Dad says not to talk to strangers. It makes me feel safer knowing.
I've got my eye.
Spierdalaj.
Any luck finding out how?
I've got a real history of Rivet City.
Aha! Not just as easy.
Wszystko mam tutaj.
So,
It began as a research station, which is why it's still a scientific heaven.
with the protected location and resources that came from those scientific advances, I can definitely see how it grew so quickly. A bit of smarts leads to a big reward, huh? Speaking of which, in thanks, have a few of these for the next time you've got to be quick on your wits. Oh, and I'll let the Rivet City traders know they'll be favorably mentioned in the book.
Okej, fajnie. Last chapter, no.
I've got to do a section on working with old computer electronics, so there's some research to be done in the old Robco production facility.
Byłem tam! Robco Production Facility!
Also, there used to be a big library, and that'll...
No. Sounds interesting.
Now that would be a...
Idziemy tam. Byłem tam, kurwa, byłem i wszystko widziałem. Chodźmy zatem raz jeszcze. Tylko teraz mam, kurwa, coś, co mogę podłączyć do tego gówna. Pytanie teraz, czy roboty tutaj będą agresywne? Nie, no już wszystkich wybiłem. Robotów tutaj nie ma, tylko są te kurwa karaluchy były. Więc dużo bardziej ułatwione mam zadanie. Tylko żebym ja pamiętał, jak się tam kurwa szło. No jest to trochę labirynt.
Powinienem iść chyba po trupach, nie? To jest prawdziwe po trupach do celu. To było tu. Teraz to na drugie piętro trzeba wejść. Nie wierzę, że za pierwszym razem kurwa go nie trafiłem, nie? Tu nie byliśmy. <laughs> Już się kurwa nie potykaj o tego robota. Człowieku, a właściwie gulu. Gule też ludzie. Znowu o coś się trzaskasz? DC, widzicie? Patrzcie, jak zapomniałem jednej rzeczy wziąć. Teraz nie musimy już całego tego przeczesywać, proszę bardzo. Wszystko idzie zgodnie, kurwa, z planem.
Commencing attack.
Ho, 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 ho.
Please step into
There you are. Where?
this area clear. Commencing
No ale a propos questów, to co mam teraz zrobić? Return to Moira. Agreement. <laughs> Haha, zajebiście. Dobra, już mnie nie napierdalają.
clear. Disengage.
Chyba się napierdalają między sobą, nie?
Move along, please.
No mnie nie napierdalają w każdym razie.
Identify yourself. Law-abiding citizens have nothing to commencing attack on target.
Idzie ze mną ziomek? Idzie, dobrze. Wow.
Move.
Dobra, musimy stąd spiżdżać. Myślałem, że się z sobą napierdalają, ale chyba nie. Te nie działają. A my możemy spierdalać stąd! No dobra, i to będzie ostatni rozdział książki.
Fiddle with any interesting
I reactivated the robots and was able to modify their programming.
Tell me all.
Even after reprogramming, the robots were of questionable value as Alice.
Well, they're only human. Or, well, but made by human. Seems like a good thing to watch for when dealing with tech of any age. And it helps to pack a few pulse grenades, just in... Oh, and take my book on science. For some reason, I just...
The last part of this chapter is about the library, right?
Yes. Books are where... See if it's still there. And if you can download records from...
Okay, I check out my local...
If you can't...
Let's talk about library.
Pulse grenades, kurwa, też sobie wymyśliłaś. No to tu mnie nie było. Zobaczymy, moi drodzy. Idziemy do biblioteki.
Found you.
Firing!
Bring it!
Where? All clear.
That takes care of that.
Stand down. Stranger, I thank you for your aid.
What's happening here?
We were performing a training exercise with one.
No dobra.
Now that we've cleared this area,
No to fajnie. Is this initiate still alive?
he's had enough training that he should know that when facing overwhelming odds, a brother's best recourse is to wait for reinforcement. I suspect that he is making a stand inside of that building.
Czekajcie, no pomogę mu już, kurwa.
Hello? Someone there?
Thought I heard something.
Now try and hide from there.
Where? That enough?
No dobra.
All clear.
Glad that's over.
Stand down.
Stary, ja tu nikogo nie widzę. Kto by ci zagrażał. A skoro nikogo nie ma, no to... Chodź, zróbmy tę twoją misję, kurwa. Nie zrobimy. No chuj. Trudno. Nie wiem, w którym budynku niby jest tamten gość, więc niestety nie mogę ci pomóc. Mi pokazuje, że mam iść tędy. Mhm. Możemy tam, kurwa, po prostu pójść.
Be cautious.
Boże. Tyle tego łażenia przez metra. Zaraz zobaczymy, czy można. Gdzie on, kurwa, polazł? Ja pierdzielę, naprawdę. Szkoda z wami gadać, paladyni głupi. Dobra, musimy iść prosto. Mhm.
Where? You like that? We. Where?
Kto to tam napierdala tym?
Aha, there you are. Where?
No ktoś tu jeszcze musi być, kto ma te niuki, no. To to pierdolnął tym. Rozumiem, że tędy nie przejdziemy, czyli jednak trzeba, kurwa, tym metrem tam iść. Chyba że przejdziemy sobie przez to.
Ała! Nie jestem pewien, czy tędy przejdziemy. Czy będzie trzeba się wrócić.
You. Where you are. Now, what's the matter, huh? Can't stand the sight of your own blood?
Teraz zmienimy broń w ogóle. Na Chinese Assault Rifle. Bo w sumie dawno z takiego karabinu nie napierdalałem. No i to jest tylko jakieś biuro, no, które nic nie ma do zaoferowania więcej. Szkoda. Znaczy, dobra, tu są jeszcze jakieś drzwi. Bo myślałem, że będzie można przejść przez to na drugą stronę, nie? Nie. Czyli trzeba się wrócić, tylko tu po prostu są mutanty i chuj. Wychodzi na to, że jednak, kurwa, trzeba się sposiłkować tym gównem i pójść tu na metro. Czyli idziemy tu na metro, a stamtąd będziemy zapierdalać. No zobaczymy. Czy nam się to uda jakoś, kurwa, specjalnie. A czekajcie, teraz pokazuję, że mogę tędy pójść na to metro. Tędy, czyli którędy? Tędy, okej.
That takes
Ale mnie kurwy zaskoczyły.
care of that.
No ale my sobie w kaszę dmuchać, kurwa, nie damy, nie? Z Charonem. Chociaż widzę, że tu jest obozowisko tych pojebów. Idziemy tam, gdzie mamy iść. Gule. Chyba góra jednak.
Zjebałem.
Found you. There. That enough? I'm hit.
No i zajebiście. Jeszcze jakieś?
I guess it was nothing.
Dobra. Haron, tu idziemy. Chyba. Zaraz się okaże, czy to kurwa nie jest... Dobrze, tu idziemy. Tu są drzwi, które nas chcą. Czym ty kurwa strzelasz?
That's it. That's it.
Co ty masz kurwa chujku?
You're dead.
Dziękuję bardzo. Zobaczę, co tamten miał. Laser rifle, dobra. Ten też laser rifle. To fajnie, bo my sobie zrobimy tak. Okej. Dawno nie miałem laser rifle. Kurwa, super mutants jeszcze tam są. Dobra, ale oni chcą, żebyśmy poszli tutaj. Comics Publishing. No i dobrze. I tu zapiszemy sobie. Cudownie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku, kochani. Pa, pa.